Okej, moi drodzy, najnowszy polski akcyjniak Rambo Commando i tak dalej na Netflixie. Jest o czym pogadać. Czy wreszcie przełamaliśmy bariery i weszliśmy w świat Hollywood, a może Bollywood, a może nie wiem już czego. Czy nie? I wyszło jak zawsze. Operacja SOULCATCHER, czyli So- SOULCATCHER. To najnowszy film w reżyserii Daniela Markowicza, który opowiada nam historię granego przez Piotra Witkowskiego Kła, czyli najemnika, który musi przechwycić broń zmieniającą ludzi w brutalnych morderców. I tak, <laughs> mamy film akcji, który od początku do końca nawiązuje do starych, dobrych akcyjniaków z Ameryki, gdzie mamy kliszę na kliszy, jeden wielki szablon i rzeczy typu jest tam też dziewczyna, której ojcem jest naukowiec, naukowiec porwany przez bad guyów, którzy są tam jakimiś handlującymi bronią bad guyami. <laughs> Wiecie, robi im pod pistoletem, że tak powiem, super broń, która zamienia ludzi w coś ala zombiaki, więc mamy taki element science fiction czy tam czegoś, cokolwiek sobie to tutaj nazwiemy. I to wszystko w Tajnos Agentos Piotr Witkowski chodzi i zabija. I powiem tak, nie widziałem poprzedniego filmu Daniela Markowicza Plan lekcji, który mi polecaliście, który, <laughs> nawet nie wiem czy taki dobry czy zły, bo recenzję widzę, że ma fatalne na Filmwebie na przykład, ale że to było w okolicach Sylwestra, ja pamiętam, dużo osób pisało, obejrzyj, powiedz, co sądzisz, tu kino akcji polskie, dziwne takie. Niestety nie miałem wtedy czasu, żałuję, bo czy dobry, czy niedobry, widziałem, że na wielu językach się pojawił, pisaliście, więc to, no mówię, to trochę szkoda. Natomiast widziałem Diablo, Wyścig o Wszystko, gdzie ten reżyser był chyba współ akurat reżyserem, ale no niestety Diablo, Wyścig o Wszystko to moim zdaniem absolutny gniot i plan lekcji, no nie wiem jaki jest, bo nie oglądałem, ale recenzje ma fatalne. I teraz dostajemy SOULCATCHER, który jest filmem, hmm, no właśnie, no moim zdaniem no słabym, no moim zdaniem słabym, no ciężko mi to przechodzi przez gardło, ponieważ widzę tutaj pewną zabawę gatunkową, która ma na pewno pozytywy. To znaczy wewnątrz filmu od samego początku widać chociażby to, że te sceny akcji, to jak zachowują się bohaterowie z naszym głównym wspomnianym Witkowskim na czele, wygląda nie najgorzej, w sensie, wiecie, wchodzą, czyszczą pomieszczenia, wymienia magazynki, tu widać, że było jakieś szkolenie z bronią, oni wyglądają nie najgorzej i tak dalej, więc trochę jakiejś tam pracy i miłości w ten film było wrzucone. Natomiast cała fabuła jest czymś takim, to jest jakiś w ogóle nowy, kurczę, nurt w polskim kinie ostatnich lat. To znaczy, wiecie, jak mówiliśmy nieraz, że pierwszy polski slasher, pierwszy polski horror, pierwszy polski bla bla bla. To teraz mamy pierwszy polski, chociaż to nie jest pierwszy, ale coś w tym stylu, niedawno też był ten film, w którym mieliśmy ala John Wick, czy coś w tym stylu, akcję z babeczką w głównej roli, Dzień Matki. I teraz mamy to, i to, to wszystko ewidentnie naśladuje klasyczne kino jakiegoś tam Komando Rambo i wszystkich takich jakichś tam machomenów, w tym wypadku jest facet, znanych nam ze Stanów, gdzie tak, no jest ten wojskowy, co ma naukowca i robią tajną broń, jakiś trochę science fiction, trochę takie Jameso Bondowo, prawda, Rambo Commando, wszystko co tu sobie wymiksujecie.
Każdy element tego filmu już widzieliście w tamtych filmach. Po prostu każdy. To jest kolejny film napisany na zasadzie Chat G P T, napisz mi fabułę składającą się z klisz, taką, którą będzie można w Polsce zrobić. No bo żeby nie było też, że przesadzamy w kwestiach tam, wiecie, fabularnych i będzie, żeby nie było tutaj potrzebnego dwieście milionów budżetu jak jakimś tam naprawdę ambitniejszym, znaczy większym, <laughs> niekoniecznie ambitniejszym, większym amerykańskim kinie. Mamy tutaj kilka lokacji na krzyż, one są ładne, ale biedne. To znaczy są biedne, tutaj część, ta baza jedna wojskowa to wygląda jak na Helu. Byłem w tym roku w majówkę na Helu i bardzo mi się podobało. I nie wiem, gdzie to kręcili, nie mogłem znaleźć inter- w necie informacji, jestem bardzo ciekaw. Natomiast poza tym, no jest dosłownie pięć lokacji na krzyż w tym filmie i one są biedne. One są biedne, jesteśmy gdzieś z jakimiś tam przełożonymi naszego Tajnos Agento, z jakimś jednym pomieszczeniu, które udaje, nie wiem, bazę dowodzenia tam, prawda, jakąś wojskowo-polityczną. Jesteśmy w jakimś jednej chatce, gdzie to jest jakieś tam miejsce, gdzie oni się spotkali. Mamy, no wiecie, znaczy generalnie wiecie, mamy takich kilka pustych lokacji, gdzie nakręcili ten film, to widać gołym okiem, to widać, że ten film jest trochę takim, jak jakiś taki eksperyment w szkole filmowej typu macie zadanie, nakręćcie nam coś takiego, takie kino gatunkowe za względnie mały budżet. I jakbym do tego podszedł na zasadzie, że to jest właśnie reżyser w szkole filmowej, który robi nam takie coś na zadanie, to wyszło nieźle. Szablon jest zbudowany poprawnie, klisze są nam znane, takie znamy je i kochamy, no tylko wiecie, na ile można kochać klisze filmowe. Akcja jest nie najgorsza, ale też na pewno nie najlepsza. Mamy tutaj dziwaczne efekty dźwiękowe, sztuczną krew i sceny, które wyglądają jak coś, co widziałem kiedyś lepiej zrobione. Każdy element, każda, każda scena tak wygląda, jak coś, co już było. Coś, co już było czterdzieści lat temu w Stanach, no. Tak więcej tak się to ogląda. I mamy tego głównego bohatera, który jest grany przez faceta, który bardzo dobrze wygląda w tej roli. No znaczy Witkowski jest takim przystojnym machomanem. Ja jestem w stanie uwierzyć, że to jest komandos, który tam chodzi, czyści pomieszczenia z jakąś emeczką, czy kałachem, czy czymś tam. Także no jeśli o takie, wiecie, tak na pozór to wygląda dobrze, ale to wygląda jak takie zadanie domowe studenta, który wypełnił je świetnie. Natomiast jeśli podejdziemy do tego od jakiejkolwiek innej strony, nie na zasadzie, że jak na polskie tego typu naśladujące, bo to jest takie krzywdzące moim zdaniem, takie, nie lubię tego sformułowania, tylko jak podejdziemy do tego jako do normalnego filmu, tak jakby mi to teraz wypuścili właśnie ze Stanów, no to to jest biedne, no historia jest po prostu nudna i raczej fajność tej historii działa na zasadzie hehe, tutaj zupełnie jak w tamtym filmie z osiemdziesiątego siódmego, o hehe, to była scena jak w Rambo, o hehe, to było... Raczej takie rozpoznawanie tych klisz, to jest forma zabawy tą treścią tutaj, znaczy tą fabułą, gdzie no sama sobie fabuła nie była w niczym zaskakująca, a wręcz już to widziałem milion razy zrobione lepiej, formułka, którą mogę powtarzać przy tego typu filmach. Natomiast e, sama akcja w sobie była nie najgorsza, ale na pewno nie była najlepsza. I nawet ostatnie, nie wiem, Extraction dwa, którego ja nie jestem super fanem, bo tam też uważam, że fabuła jest wydmuszką, która jest pretekstem do scen akcji. No ale przynajmniej mamy te dojebane sceny akcji, które nie są moim zdaniem idealne, tam przesadzają i tak dalej.
No ale przynajmniej rzeczywiście tamten film ma styl i charakter. A to jest kolejny film, który jest taki nijaki od początku do końca, z nijaką muzyką, z przewidywalną, nudną fabułą, z bandą klisz, z takimi obligatoryjnymi, wiecie, bohaterami, że mamy paczkę bohaterów, takich tajnos agentów, którzy najemnicy współpracują, każdy jest charakterystyczny. Tu jest wielki, dzikowaty facet, tu jest jakaś tam krótko obcięta babeczka, tu jest któryś tam ten, co rzuca żarciki, taki... To wszystko jest takie bardzo chat G P T to napisał i wiecie, na zasadzie... Jak do jakiejś takiej przeciętnej gry komputerowej, gdzie nie trzeba aż tak się, gry komputerowe mają dużo lepsze fabuły oczywiście, ale takiej przeciętnej, gdzie nie trzeba za bardzo się skupiać, bo chodzi o samo strzelanie, no nie? I macie taką swoją ekipkę, taką stworzoną, na zasadzie, wiecie, wymyśliliśmy to w pięć minut tą ekipkę, no nie? Tak naprawdę ci bohaterowie nie są w ogóle pogłębieni, nie ma nic ciekawszego, ja nie miałem, nie wierzyłem w to, że to są prawdziwi ludzie nawet przez chwilę na ekranie, oglądałem ich na zasadzie kino akcji tego typu, taki po prostu pusta kartka, taki... To jest jak takie, jakby to powiedzieć, taki defaultowy styl, trochę tak jakbyście mieli, nie wiem, poszli do architekta i on wam zrobił taki default mieszkanie, takie bardzo podstawowe, a teraz zaczniecie je urządzać już sami, dodacie sobie dodatki, znaczy wykończenie, dodatki, coś tu, kolory, to to jest jak taki default, takie podstawowe, macie białe ściany, jest ten, działa, jest mieszkanie, ale, <laughs> nie? Ale wiecie, bez żadnego charakteru. I to jest coś, o czym myślałem przy tym filmie, dlaczego podobne kino, naprawdę niewiele się różniące na papierze, Komando Rambo i wszystkie inne, działało lepiej. No bo tam jednak w tym Komando ten Arnold był, on nadawał, on, to było coś więcej. To nie był zwykły aktor Macho Man, to jednak był Arnold. On ma w sobie coś takiego, że wiecie, przyciąga uwagę na ekranie. E, akcja była momentami dużo bardziej przesadzona. Nie taka eh, po prostu cutscenka z gry, tylko było dużo więcej jakiegoś takiego, wiecie, że coś wysadził, coś ten. Lokacje nie były takie nudne, a to był gdzieś w dżungli, a to był gdzieś w samolocie, a to był gdzieś jakimś po prostu na mieście, a to w jakimś centrum handlowym scena akcji, i tak był rozmach. Było coś więcej niż hej, kręcimy w pandemii, mamy ten magazyn, magazyn udaje bazę wojskową, chodźcie w piętnastu kręcimy. Było, było poczucie, że jesteśmy w świecie. Ech, może też ci bohaterowie typu Komando Rambo, Johnny Wick, oni mają też coś więcej, jakiś taki filmowy seksapil. No ten Komando, który, prawda, tam czy Rambo to się wysmaruje, co rzuci nożem i powie stick around. No to dobra, to Predator akurat, ale wiecie co chodzi, coś, coś, coś więcej się dzieje, no nie? Ten Predator, no nie? Znowu jakaś dżungla, ta, ci ludzie, klimat, potem sam Predator jest czymś o wiele, wiele ciekawszym i większym niż cokolwiek w tym filmie, bo te wspomniane ala zombiaki w tym filmie, no to jest trochę taki MacGuffin, to jest trochę takie to urządzenie, które tam, wiecie, jest kluczem, to jest trochę taki MacGuffin. Z tymi zombiakami na dłuższą metę nie dzieje się nic ciekawego. Po prostu wie, wie, wiecie, jest urządzenie, które jak palnie w tych ludzi, to oni się zachowują w zasadzie ee, biegną, wściekliznę mają. Jest takie, nie wiem, żeby oni tu poszli w stronę takiego, że naprawdę, nie wiem, jakiś make-up, coś, jakieś coś dziwnego się zaczęło dziać, żeby jakkolwiek ten film coś zbudował, coś zrobił więcej niż, niż, niż takie, wiecie, taki, pod, taki default podstawa białe ściany w pokoju, no.
No i, no i trochę szkoda, trochę szkoda, bo widziałem w nim potencjał, widziałem potencjał w tej akcji, widziałem potencjał w tych aktorach, którzy się nawet starają. Jakoś tak, no, jakby, jakby to puste pomieszczenie z, trochę pododawać tu pierdół jakichś ciekawszych rzeczy tym bohaterom, jakichś śmieszniejszych scen, straszniejszych, trochę poszarpać ten ton z takiego nudnego po prostu akcyjniak, poszarpać stronę straszne, śmieszne jakieś, nie wiem, ten, ekscytujące, żeby co jakieś emocje były, a nie taka pustka przez cały film, to byłoby dużo ciekawiej, bo po pierwszym akcie, po pierwszych scenach tak sobie myślałem, okej, no i okej, okej, daję temu szansę, nie? Tak nie było najgorzej, no nie? No ale później przez cały film po prostu się już coraz bardziej nudziłem na zasadzie, no okej, no to jest fabuła jednego z tych wspomnianych filmów, albo kilku przemielonych, o to widziałem tam, to widziałem tu, tylko tu jest względnie nudno zrobione. Ci bohaterowie są nudni, ten, ten nasz Witkowski, ten kieł, jest tym takim przystojnym najemnikiem, co dużo strzela, chodzi, jest actionmanem, ale no nie ma w nim nic takiego, żebym ja miał w głowie John Wick, Commando, Rambo, jakiś tam, wiecie, Bruce Willis, nie wiem, Szklana Pułapka, coś ten i... i kieł. No nie, nie, on jest takim... To jest Witkowski po prostu chodzący, wiecie, gra w filmie, no ja to widzę, tak? Mówię, to się ogląda jakąś, nie wiem czego, reklamę, nie wiem, cutscenki, jakąś reklamę prostej gry komputerowej. Mówię, mówię prostej, bo wiecie, no gry, nie, nie chcę używać gry jako przykładu czegoś złego, bo gry potrafią mieć dojebaną w kosmos fabułę i scenariusz, tak? No ale mam na myśli taką jakąś prosty shooter. Prosty shooter to jest wasze, to są cutscenki zlepione w film. No tak to się ogląda mniej więcej. Że już nie wspomnę niedawno Mission Impossible, jeśli chodzi o styl, jakość, jakiś, jakiś... O Jezu, w Mission Impossible w ogóle jeśli chodzi o reżyserię, no cztery klasy wyżej, w jedynce Brian De Palma, no robiłem retro recenzję, tak? Jakby no, szkoda, szkoda, bo to, ten film jako taka baza, wydaje się, że jakby tutaj dołożyć coś do niego od siebie, jakiegoś stylu, kreatywności, w którymkolwiek kierunku, byłby dobry. A tak, to tak nie wiem, no zaczęło mi się to oglądać, znaczy jak zacząłem oglądać, to miałem w głowie jakąś taką, nie wiem, pięć, cztery, skończę na trójce, ale to jest taka trójka z takim, kurczę, no kibicowałem. W trakcie oglądania kibicowałem, w trakcie oglądania myślałem sobie, no, no zrób coś w filmie, no zrób, no bo nie wiem, no flaki na ekran, albo coś, coś głupiego, albo coś fajnego, albo coś śmiesznego, albo chociaż jakąś jedną scenę akcji bardziej ekscytującą, tak zrób coś. To było, czułem się jak taki, wiecie, jakbym oglądał, jakbym był jakimś sędzią w jakimś Mam Talent i tak widzę tego kolesia na scenie, jakimś The Voice of Poland, nie wiem, nie oglądam tych wszystkich programów od dekady w ogóle, ale no, że jestem tym jurorem, który tak, no kibicuje, ten chłopak tam się stara, no nie idzie, ale mówię, no zrób coś, no daję ci szansę, jeszcze nie klikam tego, wiecie, tego X-a czy tam czegoś, nie? Zrób coś. Nic nie zrobił. Nic nie zrobił, ale z drugiej strony absolutnie nieobraźliwy, generyczny, godzina trzydzieści film, więc tak no, sprawdźcie sami, jak lubicie akcyjniaki, polski akcyjniak, sprawdźcie sami, bo, bo, bo czemu nie, no może to była taka trójka bliżej czwórki w mojej głowie, ale sam nie wiem, bo to było tak generyczne, no nie wiem, no. Czekam na wasze opinie, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.